30 kwietnia musi wejść nowa ustawa, zresztą memorandum jest do końca marca, bo od 1 maja obowiązuje wolna sprzedaż ziemi, czyli cudzoziemcy będą mogli kupować ziemię w Polsce. Dzisiaj projekty, które też się toczą i dyskusje, że ma być wstrzymana sprzedaż państwowej ziemi na okres 5 lat, może spowodować to, że ceny ziemi mogą spaść znacznie ze względu tych, że jeżeli nie ma sprzedaży, no to mogą ceny spaść. Z drugiej strony mogą też i wzrosnąć, bo jeżeli będzie tylko obrót prywatny ziemi, to ta ziemia będzie poszukiwana coraz bardziej, więc może też wzrosnąć. W każdym bądź razie, jako ustawodawca i my chcemy, żeby ziemia rolna miała swój poziom taki w miarę stały, żeby tak te ceny ziemi nie były spekulacją na rynkach finansowych, żeby kapitał z zewnątrz nie inwestował w ziemię jako dobry kąsek, na którym można zarabiać, a żeby ziemia trafiała bardziej do producentów rolnych. I taki jest nasz cel i o to będziemy w tej nowej ustawie pilnowali tego, żeby było, żeby ziemia trafiała do rolników polskich, to jest podstawa, i była taką ceną, żeby była dla rolników dostępną.